Cześć, witam Was serdecznie na kanale Gram Tadam, z tej strony Paweł. Dzisiaj zapraszam Was na zapowiedź gry karcianej Głowa do Góry, stworzoną przez Szymona Wójcika. Kampania tej gry niebawem ruszy na platformie Wspieram To, więc warto, żebyście wiedzieli, jak ta gra wygląda. W grze będziemy uciekali przed różnymi katastrofami, które mogą nas spotkać, jeżeli nie zdążymy wejść na odpowiednio wysoki szczyt górski. A szczytów mamy do wyboru bardzo dużo, bo aż 148. No i tutaj polega cała trudność tej gry na tym, aby wybrać odpowiedni szczyt, aby nie wyjść za wysoko, ani za nisko, bo w przeciwnym razie niestety źle się to dla nas może skończyć. Mamy dwa scenariusze do wyboru w grze. Pierwszy scenariusz zakłada, że spotkają nas właśnie jakieś katastrofy i przed tymi katastrofami będziemy musieli uciekać na odpowiednio wysokie szczyty górskie. A drugi scenariusz zakłada, że będziemy starali się znaleźć odpowiednio wysoki szczyt górski, aby móc cieszyć się ładną pogodą, bo w końcu pojechaliśmy na wczasy, no i chcemy się cieszyć opalenizną, no i pięknym słońcem. A żeby móc tego dokonać, to musimy właśnie na odpowiednio wysoki szczyt górski się wspiąć. Więc w zależności od tego, jaki scenariusz wybierzemy, to będziemy musieli albo cieszyć się ładną pogodą lub złą, jeżeli nam się to nie uda, lub po prostu zginiemy w jakiejś katastrofie, która niestety spotka nas, jeżeli nie zdążymy się przed nią uchronić. Oczywiście celem gry jest wspięcie się na sam szczyt naszej planszy głównej. Jak widzicie, mamy tutaj kilka szlaków. Mamy szlak zielony, żółty, czerwony i czarny. Tak jak w górach, w zależności od tego, który szlak wybierzemy, będziemy mieli łatwą lub bardzo trudną drogę do osiągnięcia celu. Podczas wspinaczki będziemy decydowali, którym szlakiem, którego koloru szlakiem będziemy chcieli się poruszyć, a wiąże się to z tym, że podczas naszej tury będziemy mieli określoną ilość ruchów do wykonania. Im łatwiejszy szlak, tym bardziej będziemy mogli wpływać na losowość, która jest w tej grze, a im trudniejszy, no to niestety ciężej nam będzie uniknąć tych kataklizmów, które spotkają nas, jeżeli nie wybierzemy odpowiedniego szczytu górskiego. Tak więc jeżeli wybierzemy zielony szlak, będziemy mieli 3 sprawdzenia, 4 przeskoki, 1 marsz. Jeżeli wybierzemy żółty szlak, będziemy mieli 2 sprawdzenia, 3 przeskoki, 1 marsz. Jeżeli czerwony szlak, będziemy mieli 1 sprawdzenie, 3 przeskoki, 1 marsz. Natomiast jeżeli wybierzemy szlak czarny, będziemy mieli 2 marsze i 2 przeskoki. Z czym to się wiąże? Otóż wiąże się z tym, że sprawdzenia pozwalają nam sprawdzić szczyt górski, czyli odwrócić kartę, no i zobaczyć, jak wysoki jest ten szczyt, no i czy dzięki temu szczytowi uda nam się uniknąć kataklizmu lub będziemy mogli się cieszyć ładną pogodą, czy też nie. No a przeskoki to oczywiście poruszanie się do przodu, do dołu, do boku, aby móc dostać się na odpowiednio wysoki szczyt górski.
Tak więc im łatwiejszy szlak, tym bardziej będziemy mogli wpływać na tą losowość, która wynika z faktu, że nie wiemy, jakie karty mamy rozłożone na stole. Znaczy znamy nazwy szczytów, no ale nie wiemy, jak są one wysokie. No chyba że ktoś jest fascynatem szlaków górskich, szczytów górskich polskich, no i zna je wszystkie na pamięć, no to będzie miał dużo łatwiej w tej grze. Natomiast jeżeli ktoś nie zna wysokości szczytów górskich, no to będzie musiał polegać na swojej czujności lub na sprawdzeniu, które pomoże nam niejako ułatwić sobie grę. No i dzięki tym sprawdzeniom będziemy wiedzieli, czy warto iść na ten szczyt górski, czy lepiej jednak pójść w inną stronę, no i szukać schronienia na jakimś innym szczycie. Na karcie scenariusza mamy pokazane dwie wysokości. Na górze pokazana jest wysokość, na której spotka nas coś niedobrego, czyli na przykład chmura wulkaniczna, która będzie sięgała od 978 metrów nad poziomem morza wzwyż. No a jeżeli wejdziemy za nisko, czyli na przykład poniżej 715 metrów nad poziomem morza, no to złapie nas wysoka fala, tak więc musimy znaleźć taki szczyt, który będzie się mieścił między tymi dwoma wysokościami. No i na karcie mamy też pokazany poziom trudności, czyli mniej więcej wiemy, czy warto jednak pójść łatwiejszym szlakiem i dzięki temu mieć więcej sprawdzeń podczas gry, czy możemy zaryzykować, bo na przykład mamy niski poziom trudności, czyli łatwiej nam będzie trafić w jakiś szczyt, aby móc uniknąć tego przykrego zdarzenia. No i wtedy możemy zaryzykować i pójść czarnym szlakiem, dzięki czemu wespniemy się po prostu wyżej, jeżeli uda nam się osiągnąć sukces. Więc tutaj decyzja należy do nas, czy będziemy chcieli grać bardziej zachowawczo, czyli pójdziemy łatwiejszą drogą, czyli na więcej sprawdzeń, czy jednak stwierdzimy, a dobra, zaryzykujmy, pójdźmy trudniejszym szlakiem, dzięki temu wyprzedzę moich konkurentów. To już zależy od nas. Jeżeli udało nam się dotrzeć na szczyt, który uważamy, że jest bezpieczny i pozostały nam jakieś ruchy, to możemy uratować tego oto sympatycznego niedźwiedzia. Za uratowanie niedźwiedzia dostajemy dodatkowe punkty, tak więc w zależności od tego, jakim szlakiem górskim poszliśmy, no to różną ilość punktów za uratowanie misia dostaniemy. Jest to o tyle ważne, że te punkty za spotkanie misia lub uratowanie go przed kataklizmem będziemy później mogli wydać na różne dodatkowe bonusy. Tak więc jeżeli zostały nam na przykład dwa przeskoki, możemy pójść misiem o dwie karty, no i później sprawdzimy, czy udało nam się go ocalić, czy nie. Jeżeli tak, dostajemy dodatkowe punkty, jeżeli nie, no to niestety nic się nie dzieje, misia nie uratowaliśmy, no i punktów dodatkowych też nie dostaniemy. Dlaczego są tak ważne punkty za uratowanie misia oraz za to, że go na przykład spotkamy gdzieś na górskim szlaku? A to dlatego, że miś uciekł z kliniki weterynaryjnej, no i każdy ślad, na który wpadniemy podczas naszej wędrówki, pomoże osobom ratującym misia go znaleźć, no i bezpiecznie sprowadzić go z powrotem do kliniki, dlatego że miś jest już wiekowy, no i sam w górach sobie po prostu nie poradzi. No a za każdą informację, którą przekażemy do kliniki weterynaryjnej, będziemy dostawali punkty, które później możemy zamienić na dodatkowe bonusy, czyli na przykład na dodatkowe sprawdzenie karty, na dodatkowy przeskok lub na podwózkę kładem. No i w zależności od tego, ile punktów będziemy chcieli wydać, to kład może nas podwieźć różnymi szlakami do góry, dzięki czemu też będziemy mogli wyprzedzić naszych rywali. A więc warto jest ratować misia, warto jest mu pomagać, no bo dzięki temu możemy zyskać dodatkowe punkty, które pozwolą nas przybliżyć do zwycięstwa w grze. Dla kogo jest gra Głowa do góry? Praktycznie dla każdego. Jest to bardzo dobra gra imprezowa, dlatego że możemy zagrać w maksymalnie 6 osób. No i w zależności od tego, w ile osób będziemy grać, to będziemy układali różną ilość kart na stole. Im większa ilość graczy, tym więcej tych szczytów górskich na stole się pojawi. No i dzięki temu trudniej nam będzie znaleźć ten odpowiedni, aby się schronić przed kataklizmem. Jest to też dobra gra edukacyjna, dlatego że możemy nauczyć dzieci, jakie pasma górskie i szczyty górskie występują w naszym kraju. Jeżeli chodzi o plusy gry Głowa do góry, no to z pewnością jest to fakt, że ma ten wariant właśnie edukacyjny, dzięki czemu nasze dzieci mogą po prostu przyswoić, jakie pasma górskie i jakie szczyty oraz jakie wysokości w tych pasmach górskich występują. Kolejnym plusem jest fakt, że mamy wpływ na to, jak potoczy się nasza rozgrywka. Możemy wymyślić sobie jakąś taktykę poprzez wybieranie szlaków górskich, którymi będziemy podążali na szczyt. No i w zależności od tego, jaki szlak górski wybierzemy, no to będziemy mieli łatwiejszą bądź trudniejszą drogę do osiągnięcia naszego celu. Dlatego, że jeżeli wybierzemy łatwy szlak, będziemy mieli więcej sprawdzeń, ale będziemy mogli wejść niżej w drodze po zwycięstwo. Natomiast jeżeli wybierzemy trudniejszy szlak, no to będziemy zyskiwali wysokość w drodze do zwycięstwa, ale niestety będzie nam trudniej po prostu znaleźć odpowiedni szczyt, aby schronić się przed kataklizmem. Tak więc im łatwiejsza droga, tym dłużej będziemy musieli podążać na szczyt, natomiast im trudniejsza droga, tym krócej, ale niestety będzie nam trudniej uniknąć kataklizmom. Czyli mniej więcej właśnie tak jak w górach jest. Jeżeli wybierzemy łatwy szlak, będzie nam łatwo wejść pod tą górę, ale niestety dłużej będziemy musieli iść. Natomiast jeżeli wybierzemy ten trudniejszy szlak, no to krótsza droga, ale znacznie bardziej wymagająca. Kolejnym plusem jest fakt, że właśnie mamy wpływ na tą losowość. Poprzez wybranie odpowiedniego szlaku będziemy mieli więcej sprawdzeń, dzięki czemu łatwiej będziemy mogli znaleźć odpowiedni szczyt, aby uniknąć kataklizmu, który no niestety będzie zmierzał w naszym kierunku. Tak więc jeżeli szukacie dobrej gry imprezowej, w którą może zagrać sześciu graczy, no to Głowa do góry jest właśnie taką grą. No, kampania gry startuje już niebawem na platformie Wspieram to, a link do tej kampanii znajdziecie w opisie tego filmu, a więc gorąco Wam ją polecam. Na dzisiaj to byłoby już wszystko. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.